Kebab King, Milana przy telefonie, w czym mogę pomóc?
Dzień dobry, proszę pani.
Dzień dobry.
Proszę pani, bo tata dzwonił i poszedł, dał telefon, żebym podtrzymała i poszedł do ubikacji. Poczeka pani chwilkę.
Oczywiście.
O, i, i proszę pani, bo my tego kebaba jedliśmy u was.
Aha.
I tata zły bardzo.
A dlaczego tata jest zły?
Mi smakowało, ale na samym dole były, było dużo włosów.
Aha. Dużo włosów? A jakich?
Ale mi był, mi, mi, o Jezus, nie wiem, bo od razu wyrzucił do śmietnika, a ja płakałam, bo to był mój kebab, ja chciałam zjeść całego.
Z włosami?
No wyciągłam.
No, czyli nie było ich aż tak dużo.
No tak, no trochę.
Trochę?
Tak, ale pani fajna, czemu pani się śmieje?
<laughs> Przepraszam bardzo. <laughs> Ponieważ ma pani bardzo ciekawy głos.
<laughs>
<laughs>
Ja, jak ja panią lubię.
Bardzo dziękuję. <laughs>
Kocham panią.
Ale to już tak miłość od razu?
Mhm, ja bym pani buzi dała w policzek. Ja w przedszkolu ostatnio pierwszy raz pocałowałam kolegę. Ale niech pani tacie nie mówi tylko.
<laughs> Dobrze, nie powiem, to będzie nasza mała tajemnica. <laughs>
No, tylko jak ja dzwoniłam, to rozmowy nagrywane, coś gadała jakaś, jakaś baba.
Tak, tak, oczywiście. To żeby tacie nie puszczać, tak?
Tak, bo jakaś baba gadała, że nagrywa, że nas nagrywa.
Jaka baba? Tak, tak, niestety wszystkie rozmowy muszą być nagrywane.
Mhm. A wy, wyśle mi pani buzi, tak, mua.
Oczywiście, w policzek zawsze.
To wyślę pani. Mua.
Bardzo dziękuję. Teraz jest mi tak słodko, że chyba nie zasnę.
A pani wyśle?
Oczywiście. Mua.
O, jak ja bym panią przytuliła.
No to niech pani przyjdzie do mnie i mnie przytuli. Ja też lubię się przytulać.
A to my jeszcze raz pójdziemy na kebab. Jak tata przyjdzie, to my ja go namówię, żeby po przedszkolu pójść do was. Pani tam jest, czy nie?
A to zależy w którym kebabie.
King, król. My mieliśmy w przedszkolu angielski, King to król.
<laughs>
<laughs>
Tylko mamy dwadzieścia lokali aktualnie, dlatego nie wiem, o który king, król chodzi.
I, I pani jest chyba pijana. <laughs>
Nie, nie mogę pić w pracy. A poza pracą też nie mogę, jestem chora.
Pani? O Jezu, aż mi przykro się zrobiło.
Dziękuję, wszystko będzie w porządku.
My na... na ale pani dmucha, pani dmucha. Nie, nie,
I co, trzeźwa?
niech, niech pani nie dmucha.
A nie? <laughs> Przepraszam, nie dmuchać.
A, ale pani jest chyba pod wpływem alkoholu.
<laughs> Nie jestem.
My na, Zegrzy, na, na Zegrzyńskiej byliśmy.
Na Zegrzyńskiej?
Mm, mm, tak.
W tym miłym lokalu na Zegrzyńskiej.
Tam był Turek. Turek.
Ale tam ogólnie nikt nie ma włosów, więc to niemożliwe, żeby jakikolwiek włos się znalazł w kebabie. Proszę pani.
Bo tam był Turek.
Był Turek i co jeszcze pani widziała?
I
Poza Turkiem?
on i, i tam żółte ściany chyba.
Żółte ściany. Mhm. Ale ma pani bardzo miły głos. Gdzie można kupić hel teraz?
Co?
Gdzie można teraz kupić hel? Też chciałabym mieć taki fajny głos jak pani.
Ataki, halo.
Taki też jest nie najgorszy, ale tamten był przyjemniejszy.
Ataki.
Mm, nie bardzo.
Jak teraz chyba pani by bardziej mnie pocałowała.
Słucham?
Teraz chyba bardziej by mnie pani pocałowała.
Bardzo dużo czego?
Teraz by mnie pani bardziej pocałowała.
Jakie zamówienie?
Co?
Słucham?
Mówię, że teraz pani bardziej by mnie chyba pocałowała.
<laughs> A to nadal ta sama osoba?
Mua.
Ojej, to ta sama osoba. Wie pan, że nieładnie jest się podszywać pod dziewczynki?
Jak...
<laughs>
<laughs> Jak...
Jak pani jest w radio? W radio.
Bardzo dobrze.
O, słucha pani radio bydlak kropka p l czy nie?
Niestety nie.
No, bo została pani troszkę wkręcona przez nas.
No super, było bardzo miło.
No, ja słyszałem, pani chyba lubi małe dziewczynki, co?
<laughs> Oczywiście, ja lubię dzieci. Dzieci są fajne. Sama mam dwójkę, więc dlaczego nie?
No, a ja jestem dziecko, starszy pan i sobą w jednej osobie.
<laughs> I dobrze się pan bawi, prawda?
No, a jak? Jak kozak.
<laughs> Dobrze, świetnie.
No.
W takim razie dziękuję bardzo i życzę miłego wieczoru.
To może podam maila, może podam maila, może podam maila, może pani wygrać fajne okulary słoneczne.
<laughs> Słucham?
Podam maila, może pani wygrać okulary słoneczne. Niech pani, niech pani napisze wiadomość na mojego maila i wygra pani okulary słoneczne.
Jeszcze raz proszę. Dobrze, poproszę o adres mailowy.
Bydlak szesnaście małpa o dwa kropka p l.
Dobrze, dziękuję bardzo w takim razie.
Dziękuję bardzo. Życzę spokojnej nocy.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Wzajemnie pozdrawiam.
Pozdrawiam. Jak to babeczka do tańca i do różańca. W porządku.